Siedlecki Magazyn Kulturalny, magazyn Centrum Kultury i Sztuki imienia Andrzeja Mężeżyckiego, Scena Teatralna Miasta Siedlce. Witam Państwa i zapraszam do obejrzenia kolejnego internetowego wydania naszego programu. Drodzy Państwo, już dzisiaj, a więc w poniedziałek dwudziestego stycznia o godzinie dziewiętnastej na deskach sceny teatralnej miasta Siedlce Old Spice Girls. To spektakl, to wydarzenie artystyczne, gratka dla wszystkich miłośników nie tylko sztuki teatralnej. Przed Państwem bowiem zaprezentują się trzy panie, trzy damy: Lidia Stanisławska, Emilia Krakowska i Barbara Wrzesińska. Wiem, że nazwiska brzmią bardzo poważnie, ale program aż tak bardzo poważny nie będzie. Zapraszam Państwa do tego, byście przyszli, zobaczyli i bawili się razem z nami. Mam wielką przyjemność zaprosić Państwa na wyjątkowy koncert. W piątek dwudziestego ósmego stycznia o godzinie siedemnastej na deskach sceny teatralnej zaprezentuje się młodzież z różnych środowisk. Będzie to koncert integracyjny, a więc będą wykonawcami będą wychowankowie Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Stoku Lackim, który jest zresztą głównym organizatorem tego przedsięwzięcia. Będą uczniowie szkół podstawowych, ponadpodstawowych, członkowie scholi kościelnych. Będzie to więc wydarzenie wyjątkowe. Zapraszam, bo to specjalnie dla Was, drodzy Państwo, młodzież, uzdolnieni młodzi artyści będą się prezentować. Edyta Geppert to artystka, której specjalnie Państwu przedstawiać nie trzeba. To artystka, która z wielką starannością buduje swój repertuar. I artystkę, i jej re- repertuar będziemy mogli więc podziwiać na deskach naszej sceny teatralnej dwudziestego szóstego stycznia, a więc w niedzielę. Koncert o godzinie siedemnastej. Zapraszam Państwa na to wyjątkowe przeżycie, na ten wyjątkowy koncert, a być może na ten wyjątkowy spektakl w wykonaniu wyjątkowej zresztą artystki. Okres tuż po Nowym Roku to zwykle koncerty i wydarzenia noworoczne. My taki koncert noworoczny przygotowany przez Sonorię mieliśmy w ostatni piątek, dziesiątego stycznia w naszej sali teatralnej. Jak było? Popatrzcie Państwo na kilka ujęć naszą kamerą.
Naapurista kuuluu se polukan tahti, jalkani pohri kutkutti. Jeevan äitinsä tuttusa vahti, vaan kyllähän Jeeva se juhlutti. Sillä ei meitä siinä keinot haittaa, kun jo tanssimme laajasta laitaa. Se livili hipput, tupput, tepput, täppyt, tipput hiljalleen. Jeevan suu oli vehnäsellä, kun ihmeessä tonne tuijotti. Ja oli märkänä jokaisella ja viulussa rinkoja voivotti. Eikä tätä merkistä voinut haittaa, kun jo tanssimme laajasta laitaa. Se livili hipput, tupput, tepput, täppyt, tipput hiljalleen.
I to już wszystko, co dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy. Jak zawsze zachęcam Was, byście zaglądali na naszą stronę internetową, czytajcie także Scenę dwadzieścia cztery, śledźcie nasz fanpage na Facebooku. Wszędzie tam przecież zamieszczamy informacje o wydarzeniach artystycznych, nad którymi dla Państwa pracujemy i które Państwu proponujemy. Do zobaczenia.